Siemanko ziomeczki, z tej strony ja, Alan, i dzisiaj zrecenzuję dla Was magazyn Lego Jurassic World numer 1 na 2020. Tutaj, przepraszam, zasłaniam. O, tak sobie wezmę światełko, wyreguluję. Magazyn kosztował mnie 14,99, jak możecie tu sobie zobaczyć. 14,99 kosztował mnie ten magazynik. Jest to oczywiście numer 1 na 2019. A co w nim znajdziemy? Znajdziemy w nim T-Rexa, saszetkę z 5 naklejkami Lego Jurassic World i album na naklejki. To jest dokładnie to samo, co z Lego Przygodą 2 numer 1 na 2020. Jeżeli ktoś nie widział, to polecam. Na moim kanale jest to od marca poprzedniego roku, czy tam od stycznia, więc polecam, bo to było wstawione około rok temu. Znajdźcie sobie, jeżeli mi nie wierzycie, to takie coś. To takie coś już robiłem. To będzie troszeczkę dłuższa recenzja, no ale mam nadzieję, że się na mnie nie obrazicie. Mam jeszcze, muszę przejść, mam jeszcze dwie saszeteczki Lego Jurassic World, ale ja sobie zrecenzuję, no tak bardziej, tutaj, zrecenzuję je sobie bardziej na drugim kanale, ponieważ, tak jak mówiłem, stworzyłem kanał. Kanał się nazywa Dogrywczak, nie będzie żadnego awatara na razie. Nie będzie niestety żadnego awatara na razie, a ja muszę zrobić krótkie cięcie i widzimy się po otworzeniu magazynu. Dobrze, co prawda nie wypakowałem z folii, ale tak, 65 elementów. Mamy tutaj naszego T-Rexa Limited Edition, Limited Edition. Saszeteczka naklejek. Mamy już 3 saszeteczki naklejek, ale tą, żeby pokazać Wam, jak to wszystko wygląda, zrecenzuję sobie teraz. Zrecenzuję, otworzę, co ja mam z tymi recenzjami. Dobrze, tak więc folia idzie na bok. Zobaczmy sobie może albumik. Tak się prezentuje cały albumik na naklejki. Ja na Jurassic World się nie znam, niestety nie oglądam Parku Jurajskiego. Wiem, że to takie, no może dziwne, no ale ja jakoś nie interesuję się za bardzo takimi tematami, ale jako że są świetne dodatki, to dla Was kupiłem, bo wiem, że pewnie się znajdzie kilka fanów tej serii Jurassic World. Dlatego ten albumik kładziemy sobie tutaj. Piękne logo Blue Ocean już widnieje tutaj. Przesuniemy sobie troszkę. Urozmaiciłem moje tło, usunąłem karty, ponieważ No, nie pasowały mi one, troszeczkę zmodyfikowałem sobie. Tutaj reklama, mamy oczywiście Hidden Side'ów i magazyn. Już zaraz będziemy sobie przeglądali. Tak więc tutaj mamy wstęp do magazynu i mamy spis treści. Prezentacja zabawki na stronie czwartej. O, tu mamy stronę czwartą akurat. T-Rexik i jakaś zagadeczka, oczywiście komiksik. Sposób z klikaniem. Kolejny komiks, to już, znaczy komiks po raz kolejny, to już nie będę wam pokazywał. Tutaj jakaś fajna łamigłówka. Żeby znaleźć, krzyżóweczka to jest taka łamigłówka, no, żeby znaleźć imiona raptorów, na przykład Blue, Charlie, Echo lub Delta. Niedługo przychodzi mi mikrofon, tak jak mówiłem, jeszcze czekam niestety na mikrofon, więc audio będzie troszeczkę lepsze, chociaż pewnie mało, ale tak, tutaj mamy też jakąś łamigłóweczkę kolejną, nie wiem, o co tu nawet chodzi. Tak sobie potem zobaczę, nie setko sobie, ale musisz się nauczyć mówić. No, tutaj jakieś kolejne łamigłóweczki. No i plakacik, piękny plakacik naszego T-Rexa, czy jakiegoś tam innego dinozaura, jak mówiłem, tak jak mówiłem, się na tym nie znam. Tutaj naklejeczki Lego Jurassic World. Jurassic World, jak ja to pięknie mówię. Kolejne łamigłóweczki. No i kolejne łamigłówki. Nie, to nie jest łamigłówka, to jest, przepraszam, akcja, czyli taki zestaw, recenzja zestawu 7, 5, 3, 4 i jak coś, to mój brat też się tak drze w tle, więc no. Tą folię muszę gdzieś położyć, może rzucę na łóżko. Kolejny komiks, nie, to jest ten sam komiks, bo w recenzji Lego City pomyliłem się i powiedziałem, że kilka komiksów było, a tam był tylko jeden komiks, tutaj, przepraszam, tutaj jakieś łamigłówki kolejne, no i instrukcja zbudowania naszego Tyrannosaurusa Rexa. Instrukcja dalej. No, Triceratops, czyli widzę, że teraz będą bardziej w stronę szli budowli tych dinozaurów, ponieważ były Figurki jakieś w tym magazynie, przepraszam, że się zaciąłem, musiałem sobie pomyśleć. O, i tutaj reklama Lego Star Wars, który będzie od 21 stycznia. Najprawdopodobniej sobie kupię, bo Star Warsy mega lubię. Będzie Snowspeeder i wersja limitowana. Fajne. C-3PO i R2-D2. Świetnie, bo ja ostatnio z C-3PO z tą książeczką sobie kupiłem. Wiem, ta książeczka jest stara, ta Lego Star Wars, którą widzicie tutaj, ona jest, ma rok, ale ją kupiłem i ten C-3PO już zawitał w mojej kolekcji, tak więc kolejny magazyn leci tutaj, no i tu, znaczy i tak zaraz go jeszcze będę musiał wziąć, a tutaj piękna saszetka z naszym Tyranozaurusem Rexem. No i może sobie najpierw otwórzmy saszeteczkę z Lego Jurassic World naklejeczkami. Mam nadzieję, że to będą takie same naklejki, tak jak w Lego Przygodzie. Tak samo fajne, bo w sumie album jest praktycznie taki sam. Więc pewnie będą takie same, że tak samo będą wyglądały naklejki i dokładnie tak samo wyglądają jak Lego Przygoda z tyłu. Mają takie same. O, mamy jakiegoś dinozaura. Ja się nie znam na tym. O, mamy też jakiegoś dinozaura. Po raz kolejny. O, to jakaś pani. No i tutaj cała ich ekipka. To też jakiś plakacik jest. Taki będzie strona plakatowa pewnie. Fajne naklejeczki, naprawdę fajne. I dokupiłem te saszeteczki, bo mówię, a fajne będzie rozpoczęcie tej serii na kanale, bo tak jak mówiłem, na kanale Dogrywczak, tak się nazwałem, tak, Dogrywczak. Będą te naklejeczki i karty Lego Star Wars, tak więc naprawdę polecam kanały i kanalik, więc ja biorę się za budowanko Tyrannosaurusa Rexa i widzimy się za chwilkę, narka! Tak więc ja już jestem po zbudowaniu naszego modelu T-Rexa. Naprawdę bardzo fajna budowa tego. Tutaj mamy te takie fajne elementy, które były zazwyczaj używane do budowli takich rzeczy jak na przykład samochody. Tak mi się wydawało, że one tam były do budowania, tak mi się wydaje. Nóżki też naprawdę bardzo fajnie wykonane. Te modele stopy też bardzo fajne. Także główka, można ją sobie przesuwać, tak robić, tutaj otwierać buzię na szeroko. Naprawdę bardzo fajny model tego całego T-Rexa naszego. Tak on się prezentuje od góry, tak od boku, tak od dołu, tak od drugiego boku od tyłu i tak od przodu.
Naprawdę bardzo świetny model tego T-Rexa. Posłuży mi do budowy na przykład jakiegoś mniejszego moca, bo ja nie robię takich dużych moców. Jakiegoś mniejszego mocyka będzie mi tak potrzebny. Może zrobię coś podobnego z właśnie dinozaurami, może z tym następnym Triceratopsem zrobię sobie jeszcze, bo poczekam na następny numer tego, nie? No, tu jest, przestraszyłem się, że nie mam włączonego nagrywania. W zestawie mieliśmy boosterek naklejek, paczuszkę naklejek, jakby to nazwać. Świetny model T-Rexa. Magazyn, który mamy tutaj, tak. Oraz album Lego Jurassic World, album na naklejki. Tak więc myślę, że recenzja tego magazynu Wam się spodobała. Naprawdę zachęcam do kupna, ponieważ prześwietny magazyn. I zapraszam Was także do wbicia na mój drugi kanał Dogrywczak, ponieważ już po wstawieniu tego odcinka jutro rano powinien się pojawić odcinek z tymi boosterkami naklejek Lego Jurassic World. Tak więc ja Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam Was do właśnie na ten kanał. Zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji, dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. No niestety komentarzy już sobie nie napiszecie, bo kopa wyszło, ale łapeczkę w górę chyba możecie zostawić, nie? <laughs> Dobra, nie zmuszam, to jest dobrowolne, ale pamiętaj, to kosztuje cię tylko 5 sekund, więc myślę, że dasz radę. Dziękuję bardzo za oglądanko i narka!